Artylerię często nazywa się bogiem wojny. Podczas II wojny światowej Niemcy powołali do życia wielu wyjątkowo potężnych bogów wojny. Od słynnych osiemdziesiątek ósemek, czyli dział flak kalibru 88 mm, aż po działo kolejowe Schwerer Gustav kalibru 802 mm, znane jako Dora.
Und das ist die neue schwere deutsche Artillerie.
Jeszcze przed wojną, już w roku 1936, ruszyły z kolei prace nad moździerzami oblężniczymi, które planowano wykorzystać w wojnie przeciwko Francji, przede wszystkim do niszczenia umocnień linii Maginota.
W latach 1940-1941 do użytku niemieckich sił zbrojnych oddano 6 moździerzy typu Karl-Gerät o kalibrze 600 mm. Były to najcięższe samobieżne moździerze używane podczas II wojny światowej. Wiązało się to z wieloma utrudnieniami w ich eksploatacji. Na drogach rozwijały one prędkość zaledwie do 10 km na godzinę, co oznaczało, że ich samobieżność ograniczała się do pokonywania niewielkich odległości i manewrowania związanego z celowaniem. Transport moździerzy koleją wymagał użycia specjalnie zaprojektowanej platformy. Natomiast ładowanie ważących ponad 2 tony pocisków zastosowania specjalnego wozu amunicyjnego wyposażonego w dźwig i zbudowanego na podwoziu czołgu. Ze względu na ograniczoną, wbrew nazwie, mobilność moździerzy typu Karl-Gerät, niezbędne było wyznaczanie dodatkowych pododdziałów do ich ochrony i obrony przeciwlotniczej. Przy skomplikowanych procesach związanych z transportem i załadunkiem amunicji, cała obsługa, wraz ze wspomnianą ochroną oraz zapewnieniem łączności, wymagała zaangażowania ponad 100 żołnierzy. Moździerzom nadano imiona germańskich bogów i tak na przykład Sewastopol był ostrzeliwany przez Odyna i Tora, natomiast w sierpniu 1944 roku do Warszawy przybył Ziu, nazwany na cześć boga wojny i walki, lecz również sprawiedliwości, znanego także pod imieniem Tyr. Ziu ostrzeliwał Starówkę i Śródmieście ze stanowiska ogniowego na Woli. Znajdowało się ono w parku imienia generała Józefa Sowińskiego, nieopodal pomnika. Mniej więcej na tym obszarze.
Tuż obok znajduje się tablica projektu Karola Tchorka upamiętniająca ofiary rzezi Woli. 28 sierpnia 1944 roku jeden z pocisków wystrzelonych przez CIU trafił w budynek Prudentialu przy ulicy Świętokrzyskiej. Wydarzenie to uwiecznił na swoich słynnych zdjęciach Sylwester Braun, pseudonim Chris. Kilka dni wcześniej, 18 sierpnia 1944 roku, CIU trafił z kolei w znaną warszawską restaurację Adria przy ulicy Moniuszki 8. Według obecnej numeracji Moniuszki 10. Po przebiciu kolejnych stropów i parkietu Adrii, pocisk spadł do piwnic, lecz nie eksplodował. Został on rozbrojony przez powstańców, którzy pozyskany z niego materiał wybuchowy wykorzystali do produkcji granatów. Nie był to jedyny taki przypadek, ponieważ pociski moździerzy typu Karl były przeznaczone do zwalczania fortyfikacji, a nie zabudowy miejskiej. Oto jak trafienie w Adrię relacjonował Aleksander Maliszewski. Mrugnęło światło. Z góry szybko narasta trzask łamanych pięter, uderzenie. Widzę, jak ogromny kawał muru bardzo powoli zbliża się w naszą stronę. Tak powoli, że mam czas na ściągnięcie Eli pod stół, pchnięcie Dobrowolskiego, schylenie głowy. Brzęk rozbijanych luster, gęsty mleczny pył wypełnia salę, nic nie widać. Cisza, krzyk, cisza, krzyk, cisza. Niosą rannych, sześcioro, dwie osoby zabite.
Korpus pocisku z Adrii wydobyto dopiero w latach 60. Dziś można go oglądać na ekspozycji plenerowej Muzeum Wojska Polskiego przy Alejach Jerozolimskich, choć niebawem trafi zapewne do nowej siedziby muzeum wraz z resztą eksponatów. Wspomniana wcześniej restauracja Adria to również miejsce związane z postacią Jana Krysta. Jan Kryst urodził się 6 kwietnia 1922 roku w Modlinie. Był harcerzem, działał w sekcji strzeleckiej organizacji Przysposobienie Wojskowe, a we wrześniu 1939 roku znalazł się wśród ochotników broniących Warszawy. Podczas okupacji Kryst został żołnierzem Armii Krajowej o pseudonimie Alan, cenionym ze względu na swoje umiejętności i doświadczenie. Możliwość dalszej służby przekreśliła jednak diagnoza lekarzy. Jan Kryst chorował na gruźlicę i miał przed sobą zaledwie kilka miesięcy życia. Wobec tego Kryst wystąpił do Kedywu, kierownictwa dywersji Komendy Głównej AK, o zgodę na przeprowadzenie samobójczego ataku w odwecie za niemieckie represje wobec Polaków. Zgodę uzyskał, a na cel ataku wybrano właśnie Adrię. Podczas okupacji lokal przeznaczony wyłącznie dla Niemców, lubiany przez oficerów SS i policji. 22 maja 1943 roku Jan Kryst poszedł na drogę bez powrotu. Włoski dziennikarz Alceo Valcini napisał o nim: To polski zamachowiec, patriota. Zabił on w ciągu paru sekund dwóch oficerów i dwóch żołnierzy, strzelając zza marmurowej kolumny w kierunku centralnie ustawionego stołu, przy którym zazwyczaj zajmowały miejsca osobistości niemieckie. W biuletynie informacyjnym z 23 czerwca 1943 roku napisano z kolei: Bojownik Polski Podziemnej, który wykonywał ten akt polskiego protestu przeciwko potwornym zbrodniom gestapo, szedł wykonać zadanie z pełną świadomością tego, że zginie. Kierownictwo walki konspiracyjnej nie użyło bomby. Tu bowiem nie chodziło o wytracenie którychkolwiek Niemców. Chodziło o wyszukanie spośród tłumu gości jedynie gestapowców i o ich uśmiercenie. Człowiek, który podejmował to zadanie, wiedział, że z lokalu przepełnionego wojskowymi Niemcami żywym nie wyjdzie. Ten bojowiec, w pełni świadomości idący na śmierć, to ślusarz Jan Kryst. Jan Kryst zginął, wycofując się po udanym ataku. Jego samotną walkę upamiętnia tablica na ścianie budynku przy Moniuszki. Pierwsza, tymczasowa tablica znalazła się w tym miejscu już w trakcie Powstania Warszawskiego. Natomiast jeszcze w 1943 roku w ramach małego sabotażu ulicę Rogowską przemianowano na ulicę Jana Krysta. Dziś, już oficjalnie, jego imię nosi jedna z ulic na Woli, nieopodal wspomnianego wcześniej Parku Sowińskiego. Jan Kryst również spoczywa niedaleko, na cmentarzu Wolskim.